Kajtek, powiedz, co ty masz?
Yoshi!
Yoshi?
Tak. Idziemy do troll.
Do troli?
Tak.
Idziemy. Przyjechaliśmy do Fossatún. Oprócz tego, że jest to miejsce noclegowe, ponieważ znajdują się tutaj pokoje, a także domki i pole namiotowe. Zresztą nocowaliśmy tutaj parę razy. To znajduje się tutaj także park troli. I z tego właśnie, co zauważyliśmy, zaczęli pobierać opłaty, żeby tutaj właśnie się przejść. Do niedawna miejsce to było za darmo do zwiedzenia, a teraz się płaci. I jak widzimy, miejsce to cieszy się dosyć dużym zainteresowaniem. Jest to na pewno fajna opcja dla rodzin z dziećmi. Tutaj po drodze będziemy mieli trochę tablic informacyjnych z historiami o trollach. A ja się dzisiaj mogę pochwalić moimi nowymi butami. Scarpa, moje ulubione buty outdoorowe i model Mojito w kolorze hibiskusowym lub czerwonym, różnie podpisują. Pierwsze spojrzenie, troszeczkę z góry już, na Fossatún, cały kompleks. Potem sobie podejdziemy też nad wodospad, ale teraz <laughs> najważniejsza atrakcja. Kajo!
O nie! Troll!
To jest mama.
Mama?
Tak.
Mama trolica? No mama!
Kogo tutaj mamy? <laughs> Krzyczysz mu do ucha?
Tak!
Dużo informacji różnych. Na tych tablicach mamy też, Damian wyczytał na jednej z tablicy, że dużo powiedzonek, idiomów islandzkich łączy się z, właśnie z trollami. A Yoshi? Nasz Yoshi siedzi na krześle.
Podobno wielu Islandczyków wierzy, że jeżeli pomyślę teraz życzenie, dokładając kamień na taką tą kubkę kamieni, które są bardzo popularne tutaj zresztą, to teraz to życzenie się spełni.
No to jakie życzenie pomyśl?
Zapomniałem.
Tutaj się bardzo ładnie postarali, żeby to miejsce oprócz tego było mm, zabawne dla dzieci, żeby właśnie tutaj dzieci mogły się dobrze bawić, to też żeby troszeczkę y, się czegoś dowiedzieć, więc dużo mamy takich informacji. Tutaj dzieci biją na wielki bęben. Zabraliśmy mamę Damiana na wodospady Hraunfossar. One to robią wrażenie.
Ja! Uuu. Cudnie, ale super. Jest bosko po prostu, <laughs> jest bosko. Cudownie, wow, wow. Naprawdę cudny i nie wiadomo, gdzie patrzeć.